Polly Pocket i Szalone Gary. Okej. To był żelek. Cześć! Dzisiaj będziemy otwierać takie zestawy. Polly Pocket i Szalone Gary. Okej, Natalka, od czego zaczynamy?
Polly Pocket. Polly Pocket!
Dobra, to ja ci pomogę w otwieraniu, dobrze?
Okej.
Uff. O.
Lano. Co to jest?
Co jest?
E, co to jest?
E, e,
Tu a Szani. To Szani? Uuu.
A to nie można? Okej.
Okej.
Mama nam trochę pomoże w tym. Mama, pomożesz?
Nie mogę.
Bo tutaj trzeba to przeciąć.
To przeciąć.
To może ja w tym czasie otworzę Szalone Gary.
Tak.
Jest. O. Wow. Za chwilę pobawimy się tym razem. Ale to
Ja to nie, nie, nie miałam.
Ty. Idę wyrzucić to do kosza.
Jest. O, ostatnie jest.
Ile tego?
A czemu nie masz?
W zestawie były garnuszki,
E, czemu nie mogę?
yy, taka plansza, takie coś i oczywiście instrukcja.
Nikt został i schodzi.
To są trybuny.
Telefon.
Okej. Jak mama otworzy Polly Pocket,
Co to nie ma?
my się tym razem pobawimy najpierw, okej?
Nie, nie.
Jeszcze tu.
Dobra, to który mój? Który mój ludzik?
Nie, to tylko będzie mój.
Dobrze.
Z Natalką tak zawsze jest. Ja tu jej pomagam, ale ona chce wszystko dla ciebie. No cóż.
Chcesz powyciągać, Zosieńka, to? Chcesz to powyciągać?
Natal? Dobra.
A co to jest?
Jak to się trudno wyciąga.
Luna! No to zawsze robi to, to ja, ale już się bawimy i będziemy się bawić.
Natalka, poczekaj. Razem.
Wiem, Zosia.
No, mamo, jednak nie. Tego nie otworzę.
No, już mama ci wyciągnie. Natalka, odsuń się tu. Krzesełko na zdrowie.
To wyrzucamy, nie? To pudło.
Tak, daj tutaj, na bok. Tu.
O, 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 o.
Natalka, to są śmieci, wiesz?
Tak, Natalka wie, że to są śmieci. Tu jest jeszcze jakaś książeczka i tu jest jeszcze piłka.
Trybuny tutaj? Trybuny idą... Trybuny idą tutaj?
Tak.
Czy też tutaj?
Serwisiku.
To idź. Aha, lalce się chce.
Tak.
<laughs> Nie mogę tej piłki wyciągnąć, Zosieńkę, zobacz.
Ale...
Nie mogę wyciągnąć tej piłki.
To szkoła.
Nożyczki by się przydały. Podasz te małe nożyczki albo te duże z tego, z szuflady.
Okej.
Zosia tylko przejdzie, coś, Natalko, uważaj. Jeszcze masz jakąś książeczkę czy coś.
Okay. Nie, to nie to.
Do góry. O tak. Nożyczki.
Ja mogę to otworzyć.
To Natalka, który ludzik mój?
Bawcie się razem lepiej.
Nie, nie.
Ale czemu dwoma ludzikami się musisz bawić? Przecież... Albo przynieście z góry te Polly Pocket. Jeszcze macie dwie Polly Pocket do góry.
Em, mamo, ale to jest nagrywanie nowych zabawek.
A. Piłka. Oj, nie trafiłam.
To Zosia, chodź, ja idę. Do mojego stołu. Ale Zosia, nie baw się!
To przynieś z góry jeszcze Polly Pocket. Zosia będzie pilnować.
Dobrze, ale tylko, tylko złożę ci zabawkę.
Zosia tylko... No dobra.
Wszystko widać? Stoliczek. Wow, jest nawet gitara!
Mhm.
O.
Tak, jak będziesz tu leżeć.
Stoliczek.
Ale wy wystawiacie bałagan sobie tu za wszystkimi butami.
I zrobimy sobie to już tutaj złożone!
Zawsze buty muszą być wszędzie. Masz?
Pięknie to jest położone.
Tylko Natalka, będziesz się ze mną razem bawić, co?
Nie, nie będę się razem się bawić.
Mama. Mama, mi się nie udało.
To co, bawicie się razem ładnie, Nataluś?
Nie będę.
Dlaczego nie?
O nie.
Ale obiecałaś.
To obiecałam.
No, obiecałaś.
Nie. No dobra.
Jest!
To, to jest twoja.
Ten sposób zawsze działa.
To jest twoja.
Okej, to?
Nie, to nie to. To.
Shani?
Tak, szami. A ten chłopczyk jak ma na imię?
To chyba też jest Shani. Albo Nikolas? Nie wiem.
Cześć, koleżanko.
Ale nie ma naklejek Polistick.
To tu nie było.
No okej.
Piłka jest. Jest!
Dobra, a ja będę ćwiczyć tutaj.
Hej. O nie, zapomniałam. Nie. Jej, wygrałam!
Hmm. Wolę jednak chyba pograć na gitarze. Idę do szafek na górę.
O nie! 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 Co się dzieje?
Nie, wygrałam wam!
Ach.
Ale nie wygrałam. Nie wygrałam. Nie wygrałam, wygrałam! Cześć! Cześć, przyszłam do szkoły. O, chce mi się siusiu. A mogę na chwilkę zamykać?
Hmm?
Mogę na chwilkę zamykać Szani?
Tak.
Toaletę? Możesz tam sobie tam w toalecie.
Mówi do Szani. Okej, muszę...
No możesz. E,
Okej, muszę robić siku.
ta gitara nie przyszła.
Okej, zamykaj, okej.
To nie ważne.
Zamykaj, Nikolas, okej? Okej. Co, Flanona? Co?
Natalka, nie tak głośno.
No wiem.
To się wszystko...
Co?
A ja gram na gitarze.
Wszystko się nagrywa.
A ja idę do mikrofala. Ja idę. Co? Gdzieś mikrofon?
Wiem, zejdę na dół, zapodam wszystkim fajną muzę.
Ale gdzie?
Na, na, na,
Ale gdzie jest?
na, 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 na.
Ale gdzieś mikrofon?
Proszę oglądać Shani.
Gdzie mikrofon? Nie, tam miał być.
Mikrofon. Gdzie jest mikrofon? Mamo, widziałaś gdzieś mikrofon?
Nie było już nic innego.
Gdzie mikrofon?
Nie, już nie było nic innego.
Nie.
To była piłka żółta. Tam nie było mikrofonu.
Ma.
No. Nie było nic, tu nie ma nic więcej. No to gdzieś tam musi być, a zobaczcie na obrusie, czy gdzieś nie ma, albo nie spadł na ziemię.
Tutaj było.
Tutaj.
Dobra, niepotrzebny nam mikrofon.
Zosieńka, zobaczcie, czy na ziemi gdzieś nie ma, mógł spaść na ziemię, albo na obrusie, albo wpadł przez dziurkę pod obrus, bo to on ma dziurki, a mikrofon jest mały.
Ale niepotrzebny. No ale niepotrzebny.
Nie?
Zosia, rób mi miejsce.
No robię.
Okej, okay.
Okej, okej, okej. Muszę otworzyć szafkę.
Okej, będę, będę sklepem.
Hej!
Cześć.
Dlaczego rozwalasz wszystko?
Ja nie wiedziałam.
No i co? Ja się chyba jednak tego trochę boję.
O.
A, tu jest jak piłka.
Okej, ale...
Nie, nie mogę tu być. Uciekam stąd.
Okej, ja idę do góry.
Dobra. Za chwilę rzucę piłkę. Na pewno wygram. Uuu, gol! Natalka, a wiesz, że tutaj jest tajne wyjście?
Gdzie?
Patrz, wyszła.
Okej, zamykam.
To są drzwi.
Tak. Drzwi.
Exit.
Okej, ja jestem na górze.
Aha.
Poli, ej, zrób mi miejsce, bo ja nie mam.
No dobra, ale wtedy ja nie mam. Dobra, Natalka, koniec zabawy Polly Pocket. Teraz może pogramy w szalone gary.
Tak. Ja będę miała tą.
Dobra. Poczekaj, nie, ja wiem, jak to się gra. Inaczej. Patrz. Weźmiesz sobie kilka garnuszków i ich przykrywkę. Żeby nie było wiadomo.
Ja też mam przekrywkę.
Ale musisz jeszcze jednego wybrać. Tylko nie niebieski. Nie może być niebieski. Okej. Mamy garnki. Teraz musimy do nich pakować jakieś jedzenie, ale żeby było małe, żeby się zmieściło.
Tak.
Tutaj mamy planszę do gry i na niej będziemy kłaść garnki.
Tak. I to dzisiaj będziemy iść.
Dobra, Natalka, kładź swoje garnki.
Jako niebieskiego, a jako też czerwonego.
Okej. Mamo, możesz nam podać jakieś rzeczy do garnków?
Ja wam schowam w sekrecie coś tam.
Okej, zamykam.
Dobra, to my nie patrzymy, ale widzowie patrzą, dobra? Tylko żeby nie było niedobre. Tylko żeby nie było niedobre. Tylko żeby nie było niedobre. Mam nadzieję, że to będzie coś pysznego.
Tak, to jest
Co to będzie? Jestem bardzo ciekawa, co to będzie.
Tak, tak.
Dobra, Natalka, nie gadajmy.
Okej, a mogę ja chciałam otworzyć.
Nie, jeszcze nie patrzeć. Wolno patrzeć. Wolno patrzeć. Wolno patrzeć.
Ja się już tego boję.
Nie ma się co bać.
Mamo, mogę powiedzieć tylko jedno? Czy to będzie...
Tam są cztery garnuszki. Cztery, nie?
Tak, mamy cztery.
Dobra, mam cztery rzeczy.
Nie mogę patrzeć.
Nie patrzeć.
Nie mogę patrzeć. Nie. Mamo, zawołaj jak już.
Dobra.
Jeszcze nie. Jeszcze nie.
Wiemy.
Jeszcze nie.
Wiemy.
Nie patrzymy.
Nie patrzę. Zobacz.
Gotowe. Poczekaj, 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 nie otwieraj.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Zosia ci powie, co się robi teraz.
Teraz zamykasz oczy, wybierasz garnuszek i to jesz.
Mm, a z zamkniętymi oczami. Nie patrzysz do garnuszka. I musisz powiedzieć, co to jest, tak?
Co to jest? To jest jabłko?
Nie wiem, no musisz wsadzić do buzi, będziesz...
Poczekaj.
Nie patrz.
Chodź tu.
Nie patrz, nie patrz, zamknij oczy, mocno oczy zamknięte. Co to jest? Nie patrz, co to jest?
Już teraz?
Brawo! Teraz Zosia losuje.
Dobra.
Ja ci otworzę. <laughs>
Mam nadzieję, że to nie będzie coś niedobrego.
Winogrona?
Co to jest?
Chyba Natalka miała rację, to winogrono.
Brawo!
Okej, teraz ja.
Zamknięte oczy.
Nie patrz, nie patrz, Natalka, do środka.
Nie patrz, nie patrz.
Nie patrz do środka.
O, to będzie dla Natalki bardzo dobre.
Buzię otwieramy.
Ona to uwielbia.
Kolorale?
Tak, to gryzele!
Tak! I ostatnie dla Zosi.
Mam nadzieję, błagam, nie dobrze, to błagam, dobre, błagam.
No, wsadź do buzi, wsadź do buzi, nie patrz.
Błagam, dobre, błagam, dobre, błagam, dobre. Czy to był żelek?
Tak! Brawo!
Teraz my jeszcze raz.
Tylko dobre.
Jeszcze, jeszcze.
Nie, to by było na tyle. Jeśli Wam się podobał nasz odcinek, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i wciskajcie dzwoneczek.
Ule.
Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.